trzy, dwa, jeden. No i kurde, let's go.
I've stuck to a few guiding principles. When something is broken, you fix it. When something is wrong, you make it right.
Oho.
And if things aren't good enough, you make them better.
No i zobaczymy, co zrobią.
So without further ado, I'm here to announce patch two point oh for Warcraft three Reforged.
Jest, patch dwa zero. No i co to za patch będzie?
This patch overhauls the environments and lighting and revamps the user interface. In addition, we are upresing all classic Warcraft three assets to H D.
Okej. Czyli trochę graficzkę poprawiają.
Now customize the type of assets you want to play with and even mix and match if you like.
O, patrzcie!
We have also included a bunch of quality of life changes, such as in-game hotkey customization, a revamped ladder, and much, much more.
A to jest spoko. Możesz wybrać, co chcesz stare, co chcesz nowe.
We hope you enjoy this update, which will be available to everyone who owns Reforged, but we are also releasing fully remastered versions of Warcraft two and one.
Ciekawe, czy dubbing będzie można wybrać stary. Nie sądzę.
So you can experience the story from the very
Patrzcie. Jedynka i dwójka zremasterowana Warcrafty. I pięćset złotych poproszę. Ciekawe, ile będzie kosztować.
These remasters have brand new hand-drawn visuals that capture the original art style from each game, and you'll be able to swap between the original graphics and the remastered versions in real time.
No, jak to wygląda? Ej, to jak Get Medieval to wygląda teraz. Pokaż. I można wybierać. Ej, spoko wygląda nawet. Spoko wygląda.
For Warcraft one, we added modern controls such as right-click.
Spoko wygląda.
Warcraft two will still have multiplayer functionality, and all legacy custom maps will still be fully compatible and playable. We are also bringing back Warcraft Battle Chess, which will include Warcraft one, two, and three.
Czy będą normalnie... Okej. To bardzo dobrze, że będą mapy customowe działać. Czyli oni jakby robili tego update'a teoretycznie. No wiadomo, jak to wyjdzie.
So here's thirty years of work.
Teoretycznie mają stare mapy customowe działać.
Oh, did I mention this is all available right now?
Czy jest to faktycznie do kupienia już? Warcraft dwa? Right now, czyli do Warcrafta trzy patch już jest, a Warcraft dwa już do kupienia. I pokażcie nam graficzkę. To jest dodatek w ogóle jeszcze. Now Remastered. Pokażcie, poglądamy sobie, jak to wygląda teraz jeszcze raz. Nie, no ładnie to wygląda. Tak dosłownie jak, jakby narysowane było. Jak, jako taki komiks. Jeszcze raz. Spoko jest. Spoko, jeszcze full szesnaście dziewięć. Nieźle wygląda. Tak to trochę jak gra mobilna czasami, ale ogólnie spoko. Taki namalowany jeszcze raz. Nieźle, nieźle. Arthas, my son. Co Arthas powie? Dobra, pokaż te graficzne update'y trójki. Inne environmentsy. No trawa inna, widać tutaj. Inne budynki. Tutaj akurat dużo różnic nie widzę, trzeba będzie się przyjrzeć. Tutaj ziemia inna. Chyba, nie, jednostki. No, okej. Nie wiem, zobaczymy. To trzeba będzie porównać sobie. Myślę, że zrobimy jakieś takie porównanie. U I, a właśnie U I jak wygląda teraz? Pokazali to U I, nie zwróciłem uwagi. Fajnie, że zapomnieli o tym Warcrafcie.
Right now, we have our twentieth anniversary celebration running in-game. We've got modernized Tier two armor sets, classic time new world bosses, items, and more with all that Nostalgic flavor.
A, to już wiedzieliśmy. To już jak najbardziej znamy. To już znamy. Co nowego, proszę panią?
In the war with
Co będzie?
Can't believe that after twenty years, my Orc Warrior is still finding new adventures in Azeroth. Shout out to all my buds in Tichondrius.
Feels like just yesterday I was on my Night Elf Druid, ganking some buddies over to Naerth Realm at the Crossroads.
A jaka była wasza pierwsza postać, czat? Moja pierwsza, co grałem, Paladin Blood Elf.
Sorry about that.
Co będzie w Sodziku?
Take on our all-new level up raids, find secrets, and team up to defeat Ragnaros and Nefarian. We're looking forward to the A Q war effort unlocking very, very soon here, which will lead right into the launch of the Ahn'Qiraj raid. This will bring new changes and surprises that we can't wait to bring to you.
Ahn'Qiraj będzie. No wiadomo. Nowe runki, nowe rzeczy.
Fun new mechanics, difficulty changes, new rewards.
Sodzik jest sodzikiem. Sodzik fajny eksperyment.
Get ready not only for Naxxramas, but new instance content featuring the Scarlet Crusade, as well as adventures in Deadwind Pass.
O! Patrz! Kurde, Deadwind Pass i Scarlety będą?
Now, Cataclysm Classic, where we recently launched the legendary Firelands.
Jakieś rajdy? Ja pierdzielę. Dobra, Kata. Pokaż.
You've undertaken difficult challenges, besting Ragnaros and Dragon Soul Raid launch early next year.
Firelandsy wyszły dosłownie przed chwilą. No, Kata to chyba po prostu leci sobie fazami. Nic się niesamowitego nie dzieje.
I know you Classic players out there must be curious where we're going next.
To właśnie to jest najciekawsze.
But let's be honest, you know where we're going next.
Classic Plus. A, dobra. Myślałem, że on po prostu wiem co po Kata, że pandy będą. Okej, myślałem, że coś nowego jeszcze powiedzą. Najpierw pandy. No już widzieliśmy, że pandy będą kiedy tam? Lato chyba. A lato przyszłego roku będą pandy. Zamiast Kata. Co jeszcze, jeszcze czasu dużo, no jeszcze tam z pół roku, nie? Jeszcze prepatch tam miał być na wiosnę, coś takiego. Więc to jeszcze czas. Czy Pandaria była fajna? Czy nie, no Pandaria tam była spoko, ale wiecie, to, to nie jest taki hype jak na przykład Classic Plus. To jakby, nie wiem, git. Niech se tam wychodzi Pandaria, mi jak najbardziej w porządku jest dla mnie. Monka sobie zrobię. Może na pandzie. Monk Panda. Wiecie, pandy se chillowały, a tam horda z Alliance przyszli jak, jak zwykle nasmrodzić. <laughs> Panda. W przyszłym roku.
The Classic team is proud to announce that Mists of Pandaria Classic is coming, and we can't wait to bring it to you next summer. With its legendary class design and incredible raids and dungeons set amongst a gorgeous environment and backed by an unforgettable soundtrack, we'll be traveling back to experience all that Pandaria has to offer together.
Przyszłe lato. To co będzie tam pewnie jakoś czerwiec. Trzeba wbić postać na kata w takim razie do tej pory. Pół roku mamy. Wbijajcie postacie tam. Za pół roku gramy pandy. Dobra, teraz będzie Big
That we continue.
We are so pleased to announce that we are bringing you the Classic Classic experience.
Classic Plus.
All new fresh realms with the WoW Classic twentieth Anniversary Edition.
Jak Classic, Classic, po prostu w sensie od nowa całkiem?
And it's happening soon.
How soon, Clay?
Actually soon. These realms will be going live next week on November twenty-first, but you won't have to rush to level sixty.
dwudziesty pierwszy. No to za tydzień.
Classic is all about the journey after all. As we've made a change and our first raid, Molten Core, won't unlock for a few weeks after launch.
Ale to będzie po prostu reset?
We'll be launching realms of all flavors, P V P, normal P V E, and for the very first time, hardcore, which will progress through the phases in lockstep with the others.
Dobra, zobaczymy. Czyli będzie nowy od razu Hardcore Realm.
A fresh start for everyone, fresh economies on their.
Okej, będą jakieś zmiany? Ciekawe.
If you missed out on jumping into WoW Classic initial launch in twenty nineteen, this is the perfect time to join our community.
No bo one będą leciały szybciej, bo to jest Progressive Realm chyba.
These servers will also launch with some of the quality of life features that come later on, like the Chronoboon Displacer to save your world buffs and the improved P V P honor ranking system.
Oho. Okej, czyli takie lekkie zmiany są.
We're also pleased to announce that these realms will progress to the Burning Crusade Classic.
Czyli rok będzie Classic, a potem na T B C wchodzi. No, to jest taki dosłownie Classic od nowa, tylko szybszy. To rok będzie Classic, potem T B C wchodzi, potem pewnie WotLK.
Launching these servers close to the
Dobra, jeszcze War Within.
Incredible moment for World of Warcraft.
Jeszcze War Within.
The World Soul Saga kicked off in August with the launch of the Let's talk about what's coming up for World of Warcraft, starting with what's on the horizon.
Zapomniałem kompletnie o retailu. <laughs> Mhm.
We have eleven oh seven Siren Isle, which is currently up on our public test realms.
Siren Isle.
This update will go live next month, and it has something for everyone.
Nowa krainka. Mała bardzo ta krainka.
On the narrative front, this update includes epilogue quest lines for Dalaran and the Kirin Tor. No spoilers, but this storyline features the mysterious Haranir, who also played a starring role in our expansion release in March.
Może będzie można odblokować rasę.
We'll also get into the prologue for where we're going next, but more on that in a minute.
Pewnie będzie i w Hordzie w Alliance, nie?
eleven oh seven also, of course, brings its namesake, the Siren Isle, a new outdoor environment to explore, full of mysteries to uncover and rewards to help catch up your alts and prepare for the next War Within season ahead.
To będzie normalny klasik, który będzie szybszy trochę i za rok będzie T B C na nim wchodziło, czy będą postacie na T B C przechodziły i pewnie potem WotLK. Taki przyspieszony klasik.
Plunderstorm is returning, this time with a Plunder Store to give you more flexibility in earning your rewards instead of that linear renown track.
O, Plunderstorm wraca, patrzcie. Plunderstorm. Kiedy ten Plunderstorm?
Also making a return will be the latest iteration of our Turbulent Timeways event and a Winter Veil revamp.
Teraz? Znaczy teraz na tym, na patchu od razu? Czy wcześniej?
We can't wait for you all to experience this update next month.
I będzie revamp eventu świątecznego.
As an additional treat for those of you invested in the story of the War Within, we will be releasing a novella that explains exactly what happened to Jaina and Thrall after they left us.
To też fajnie. Nowy event świąteczny.
This novella is narrated by none other than Chris Metzen and available today.
Czy opowiadałem, dlaczego Thralla i Jainy nie ma?
So, I know many of you have already seen eleven oh seven, but you have to be wondering where the War Within is gonna take us after that.
Jest jak siedzi Khadgar na tym krzesełku.
Okay, so following Xal'atath's trail is going to lead us to a location that I've been personally excited about since we first settled on the idea of an underground expansion. Undermine, the capital of the Goblins Trade Empire.
Uuu, gobliny, patrzcie.
Fittingly, our name for the eleven one patch is Undermined with a D.
Miasto goblinów, stolica.
Now, this is a city unlike any city we've seen before in World of Warcraft, standing as a testament to the intelligence and creativity of the goblins as masters of technology and alchemy.
Kurde, fajne. Taki Gnomeregan, tylko fajny. Jak w B F A był ten taki dungeon mega, jak on się nazywał? Mechagon.
And as our adventures continue, we will learn more about goblin culture than ever before.
Taki vibe trochę daje. Albo Motherlode. Taki Mechagon Motherlode, nie?
What's important to them, what problems they're trying to solve, what they're capable of as a society.
Everything that makes them truly unique, beyond the humor and the explosions. Though, just to be clear, there's gonna be a whole lot of explosions.
Gnoblinki.
You'll arrive at an Undermine that's plunged into conflict between the four major goblin cartels: Steam Needle, Blackwater, Bilgewater, and of course, the Venture Company.
Kartele cztery będą goblińskie ze sobą konkurować. I będzie trzeba wybrać pewnie komu pomagasz, tak dosłownie jak w Azj-Kahet mamy.
You'll align yourself with a group of your choice and run into notorious goblins like Monty Gazlowe, Renzik the Shiv, Baron Revilgaz, Marin Noggenfogger, and more.
Mhm. Gazlow. Wszyscy tak samo wyglądają.
Now, if you're gonna be in cahoots with a goblin cartel, you can't be seen rolling around in anything less than a truly blinged out ride.
O, ale fury dają, patrzcie.
So early on, you'll earn a vehicle designed just for Undermine to push the boundaries of locomotion within World of Warcraft.
I co, nie będziemy że tu latać? O, to może będą jakieś nowe jeżdżenia.
Undermine was built for speed, with roads designed for driving, which is just as well because this car travels much, much faster than your regular ground mounts.
Będziemy że drifta walić?
You can also further adjust your car's driving characteristics.
Okej. Czy będzie nowe jeżdżenie?
Do you prefer, or do you want to drift more?
Takie nie latanie.
Do you want more acceleration, even if it's gonna come at the expense of your top speed?
To ja będę driftował. Tokyo Drift, ale to World of Warcraft.
That's up to you. You can try it all and rule the streets of Undermine, living your life four hundred forty yards at a time.
Ej, ale spoko by było, jakby zrobili takie ground mounty na normalnym świecie, które są szybsze niż latające, ale są ground.
We'll also be adding a new dungeon Undermined, Operation Floodgate, which is a race to stop a group of goblins from blowing a dam that would bring ruin to the Ringing Deeps. This dungeon will also be immediately available as part of our new Season two dungeon pool, our Heroic, Mythic, and Mythic Plus difficulties, alongside the four other launch dungeons and three returning legacy dungeons.
Dungeonik. Okej. Nowy dungeonik jakiś będzie gobliński. Wygląda spoko chyba.
Now, we'll have many more details in the weeks ahead, but I can tell you that one of those legacy dungeons, naturally, in light of our goblin theme here, is the Motherlode from Battle for Azeroth.
Ciekawe, jakie dungeony zrobią teraz. Jakie wrócą. Motherlode. No. Jezu, Motherlode wróci na drugi sezon.
Continuing to build upon one of our favorite parts of the War Within, this new zone brings with it two new delves for you to explore, and we're creating new variations of the existing delves.
O matko, Motherlode. Ty, ale ten... Ale delwy fajnie. W ogóle patrz, jaki delw dowalony. O kurde.
We're also introducing seasonal updates to Brann Bronzebeard, a new adversary to follow Zekvir, and a new set of goblin-inspired curios for Brann.
Ej, ładny. To delw tylko, ale ładny. To fajne akurat. <coughs> Zegwir.
Of course, a new season also means a new raid zone. We have an eight-boss raid called The Liberation of Undermine coming your way.
Co to za jakieś Pokemony, pa?
It takes you through the streets of the city and into the magnificent Bellagio, brimming with color and extravagance that also hides the dark secrets of its owner, the one and only Gallywix.
<laughs> Pokemony się biją na arenie. Uuu, proszę bardzo.
And for the arena P V Pers out there, we're also introducing a new arena map set right amidst the city.
To też jakiś taki delwik czy dungeon? Nowa arena. Ja akurat te areny goblińskie lubię nawet. Dobra, i co Xal'atath?
Now, some of you may be wondering how Xal'atath fits into all of this and how goblin politics relate to the fate of our world soul. But rest assured, Undermine plays a vital role as a continuation, a next chapter in the many stories that are unfolding in the War Within. We will have a lot more to share on that front in the months ahead.
Okej, czyli jeszcze nie wiadomo, ale będzie Xal'atath.
Za lata w to nie wiem, już zniknęła ostatnio. Alleria ją stłukła i zniknęła.
That is just the beginning of what we have planned for the next year.
Tak się skończyło. Oho.
Now, as you can see, twenty twenty-five is going to be an incredible year for both modern and classic WoW players.
Dobra, ze screena. Okej. No takie nowe miasto, nowa kraina, nowe delwy, nowy dungeon.
As the World of Warcraft saga continues to unfold, we are reflecting on these past twenty years with immense gratitude as we lay the foundations upon which to build the next twenty.
Ale fajne światełka mają, co to jest?
On behalf of the entire World of Warcraft team, thank you so much for being the heart of the history of Azeroth. Whether you've just joined our community, been with us for the last two decades, or somewhere in between, thank you for making Azeroth your home. And speaking of home, the team does have one more thing
Oho. Nie, no nie mów, że housing będzie, tylko nie housing. Tylko nie housing, o matko święta. Co to będzie? Co to jest? Jezu, to będzie housing. Czy to gracz jest? Przyszedł do chaty swojej. Your next adventure begins at home. No nie, no housing robią. O Boże, ale to ludzie czekali na to tak bardzo. W Midnight będzie housing. Dobra, w następnym dodatku będzie housing. Nowy content jedenaście zero siedem, Siren Isle, Story Quests. Jakiś ring, to jest ten ring, który miał wyglądać... Szkoda, że nic nie powiedzieli o tym ringu. To jest ten, który ma być takim Heart of Azeroth, coś takiego. To nie wiem, co to jest w sumie. Winter Veil, dobra, troszeczkę zmieniają ten event taki świąteczny. Holiday updates jakieś może będą. Ten Halloweenowy trochę został zmieniony, więc myślę, że ten świąteczny też będzie całkiem spoko. Tutaj będzie Plunderstorm prawdopodobnie, czyli Plunderstorm razem z jedenaście zero siedem albo trochę powyjdzie. Potem ten nowy zone będzie Undermine, czyli będzie następnym zonem. Będzie Siren Isle teraz, a potem w następnym patchu dopiero będzie Undermine, ten taki gobliński. Nightfall następny, jedenaście jeden pięć. Dobra, a tutaj już będzie Summer Midnight. A to jest reveal, dobra, to jest reveal tylko, patrzcie. Czyli oni w, w przyszłym roku w lato nam pokażą, jaki będzie Midnight. To nie jest tak, że on się tutaj zaczyna. Będzie dopiero jakiś trailer czy coś, no nie? Ale już wiemy, że będzie housing. Czyli ten sezon pierwszy jeszcze potrwa, potrwa, bo pierwszy będzie, no jeszcze nawet Siren Isle. Drugi dopiero razem z Motherlodem wchodzi razem z goblinami. Także taka jest sytuacja. Mamy już jakiś pogląd. Największy hype dla mnie na pewno to, jest no, to są nowe serwery Klasika na sto procent. Ciekaw jestem, czy oni tam dadzą na przykład te tekstury nowe, bo teraz na Kata nowe tekstury wrzucili. I mogli pytać te tekstury chociaż nowe, bo tam mówili, że jakieś quality of life wrzucają, jakieś tam pierdoły, na przykład, czy można przechowywać te world buffy i tak dalej. Ciekawe, czy wrzucą jakieś tam tekstury nowe, czy coś. Mogliby. Za tydzień będziemy startować tego Klasika, myślę. No i tyle, kurczę. Dajcie znać w komentarzach, jak wam się podobało, czy wam się w ogóle podobało, czy czekacie, a jak tak, to na co najbardziej. No i tak, pozdrawiam, smayro Live.